No i niedobrze, nie, w złym, w złym
Ale mocny zakręt!
O!
momencie dostałem tego pęda.
O kurczę.
Ajaj.
O, to Shepardzik tutaj nadlatuje.
Dawaj do niego, widzę ten twój pęd tam!
No ja próbuję.
Cyk! Orange Mountain.
Orange Mountain.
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 Mountain Dew. To mogła być twoja reklama.
Mountain.
To mogła być twoja reklama. Tak wyciszyłem, tak wyciszyłem.
Mountain.
Mhm.
Mogła być, no ale nie zapłacili.
Szkoda, szkoda.
If orange.
To mogłoby być tylko oż.
Zrób tamto.
Okej, już mnie wyrzuciło.
O fuck.
Jak cię wyrzuciło?
E, mogło być, bo ja lubię w sumie ten, ten słodki napój całkiem.
Aha!
Aha, nie doleciałem też. O, o, ja myślałem, już F-kę, ja już F-kę stary trzymałem, ja już F-kę trzymałem.
<laughs> Ale... Naprawdę?
Tak.
O kurczę, pieczone. Ty, ale ty się... Co ty się tam sadzisz, gościu,
Nie no, co ty?
No nie
ziomek?
Do ciebie się siadzę.
gadaj, że w drzewo palnę na tym doskoku.
<laughs>
O Jezu, to całe życie.
Kiedy bierzesz dla Syla specjalnie te same samochody, ale to nic nie daje.
Całe życie kopnij w dupę, no.
Oj!
Kurczę!
Oj!
Musiałem zwolnić.
O
O
O!
Jezus, nie.
Jezus, szmato
Oj, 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 oj,
O!
najgorsza, kur...
oj.
O, na to!
A ładnie wyjeżdżałem już,
Jadymy.
O, właśnie tego się bałem.
żeby cię zesrańcu ty pieprzony jeden.
Tego się bałem. O. O. No ale no.
I będzie tam jechał teraz, kurwa.
<laughs>
Będę po
Będzie sobie dupę podcisz,
To
wygraną.
kurwa.
pół w ciebie, pół tam.
Wstawaj, zesrałeś się, kurwa.
Pół Shepard.
Uuu.
<laughs>
Zafajdany cały fotel, kurwa, narta na plecach.
Uuu.
Pu, pu.
<laughs> Aha.
Metal, <laughs> kurczę.
Nie no, jakby posądzałem się o troszkę bardziej wysublimowany żart, ale kurwa jednak...
Gościu. <laughs> Dobrze, Sylo, let's go, jedziemy teraz.
Yy...
Sylo do boju.
Ale co ty teraz do Syla w ogóle gadasz? Ty się zostaw tego.
Jedziemy.
<laughs>
Tak, ty jesteś dziesięć sekund przed nami, chłopie.
<laughs> Jedź, Sylo. Jesteś dziesięć sekund przed. Spokojnie, to jeszcze nadgonicie, jak są cztery okrążenia.
No.
Obyś wypadł.
O, dobrze mu życzysz, dobrze mu życzysz, dobrze.
Ojej, nie,
Wypadnij.
No.
Obyś wypadł.
niemiło.
Tego ci życzę.
Niemiło. Życzę.
Tak jest?
A podpiszesz się pod życzeniami?
Tak.
Ksokso Shepard?
Tak.
O, to dziękuję bardzo.
O, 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 Shepard nie doleciał? A, dobra, <laughs> ta platforma
Doleciałem.
No,
działa.
<laughs> Sylo, o tym wcześniej gadaliśmy, jakby.
ty już zapomniałeś, Sylo, o tym?
No ale ja nie widziałem, no.
Sylo, no nie wjeżdżaj w mnie!
No ale ty musiałeś już na tym być raz.
Nie wierzę, samo się nitro.
A, sam się wjechał.
Nie, ja w drzewo palnąłem, wyleciałem całkowicie.
Aha. W innych...
I co, w ogóle ty mnie przejechałeś?
Sylo!
Przejechałeś inaczej, czy co?
No tak, no F-kę kliknąłem, bo w drzewo palnąłem, no.
No przecież ty jesteś... Sylo! No przecież ty... Nie wziąłeś punktu.
Wziąłem.
Ale czemu ty mnie tak pierdolnąłeś, no?
To niechcący.
Niechcący to było. Ale nadgonicie, no.
Niechcący.
No boczek sześć sekund jeszcze, więc...
sześć siedem sekund. No to cztery sekundy już nadrobiłeś, no.
No, po cztery na... cztery sekundy na okrążenie.
Akuratnie.
Mm, mm,
Dwie sekundy za mną jak będzie, to już będzie pęd brał, więc...
Nie jest tak łatwo.
Aha.
<laughs> Będzie chwytał pęd.
Penda bambolsa.
No trzeba liczyć, że nie, że...
Mam wrażenie, że ten samochód mi się zepsuł trochę po tym uderzeniu, by the way.
Że potkniesz czy coś.
No, bardzo dobrze ci się...
Potknę albo skaleczę, krzyknę, o kurde.
Bardzo, bardzo mnie... O kurde.
O, już jest pięć sekund, dobra.
To piękne i lapidarne słowo <clears throat> wyraża więcej niż
To cudowne, tak. Oznacza wiele.
Pędzę na razie, pędzę, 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 bez
moglibyśmy uważać.
Jak
Jak tam było?
zatrzymania.
się człowiek, się Polak potknie albo
Wyobraźmy sobie...
Jak się człowiek
Skaleczy woła...
skaleczy, woła, o
O
śpieszy,
kurde.
kurwa!
<laughs>
to się Shepard cieszy.
<laughs> Wyobraźmy sobie, wyobraźmy sobie, jak pięknie wyglądała <laughs> prognoza pogody <laughs> z implementacją, kurwa.
To cudowne, lapidarne. <laughs> No i wtedy ten niż atmosferyczny, kurde.
Nie, nie, na zachodzie, na zachodzie ci nie będzie kurwa umiarkowane, wiatr raczej kurwa silny, także kurewsko się kurwa trzeba.
Na zachodzie bez zmian.
Ogólnie to kurwa jesień idzie. <laughs>
No tak.
A trzy sekundy.
To piękne było, to kiedyś się na telefonach przesyła.
No tak, a na telefonie, tak, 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 też miałem, tak.
Te
Przez I R D przesyłali
Jeszcze
żarty na telefonie.
to.
zaraz, zaraz, zaraz obok dzień dobry Czesia i <laughs> innych bardzo podobnych.
Dzień dobry.
O, ależ...
A, Bass Hunter chłopie wszyscy na telefonie jeszcze mieli.
O.
Gdzie było jeszcze?
Calvi Remin.
Dzwoni debil, dzwoni...
A było,
<laughs> Dzwoni debil, dzwoni debil.
było. Tak było.
A to jest takie cringe'owe.
Halo, ja dzwonię.
O, Sylo sam używał dziesięć lat temu jeszcze.
Nie używałem tego.
Halo, twój
Halo,
Nie, ja zawsze miałem, ja
telefon.
to sem ja, twój telefon, ja dzwonię.
zawsze miałem dźwięki w telefonie wyłączone.
By była właśnie jeszcze czes- śmieszna czeska wersja.
Była, była, była.
To sem ja, twój telefon.
Twój telefon.
Ja sem dzwonię.
Jezus, Jezus, niektórzy nasi widzowie mają to popierdoliło. Jezus, jak jacy boomerzy w ogóle, o czym wy gadacie?
A były takie rzeczy, były.
Ludzie, o czym, co jest?
Piękne.
Co? Dzisiaj się nie da zmienić telef- dzwonka w telefonie.
O. O, mówiłem, no i nadga nadgoniliście i się ma...
Da się, każdy ten iPhone'owy używa.
Nie da się, nie da się zmienić.
Ja nie zmieniłem, ja tak dawno nie zmieniłem
Ja też, a mam zwykły,
Ja też nie.
dzwonku.
normalny, zwykły.
Ja zmieniłam jedynie,
O kurczę, pieczone.
Ale speeda mam, ty!
jak zmieniłam telefon.
Zaczęło mnie zarzucać.
Kurczę.
Ała!
Sylo! Jezus, dobra, dawaj do niego, dawaj do niego, dawaj, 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 dawaj.
O kurczę, pieczone.
Dawaj do frajera.
Ja idzie na drugiej linii aktualnie, więc...
Ale cię wykorzysta, chłop. Co jest?
Nie wykorzystaj. Patrz, ja jemu dam teraz ten pęd, no. Patrz.
Dasz mu pęd, on przyleci, palnie
Nie, nie chcę cię uderzyć na wyskoku, czekaj chwilę.
Dawaj teraz do niego!
mnie i ty nadganiasz, wiadomo.
No, próbuję pędzić do boczka, no co?
Wiadomo.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Wiadomix. To jest to miejsce.
No. Tak jest, to jest Tommy. O! No i niedobrze, nie, w złym, w złym
Ale mocny zakręt!
O!
momencie dostałem tego pędu.
O kurczę.
A ja...
A to Shepardzik tutaj nadlatuje.
Dawaj do niego, widzę ten twój pęd tam!
No ja próbuję, no próbuję.
Cyk! O, no
O kurczę.
Syknie boczka, bo odwyknie.
jebnij!
Spadłem!
Wypadłem też.
Jeszcze Ola to...
O,
Aaaa.
O kurczę!
Ale jak pizdeczka tamtą eskę klikał, ale jak pizdeczkę.
O, ale pięknie, stary, jeden, drugi później.
No, ale pizdeczka tam, eseczka.
Stary, to było piękne, to było piękne po
O Boże.
Nie było to
prostu.
Zesrane.
piękne, żenujące to było.
Ty, Ola, a weź zrób nam jeszcze przysługę, weź go tam wy...
Ta Ola się tepie, ja nie wiem, gdzie ona nawet jest w tym momencie.
A, teraz mu się nagle teleportuje, jak ja mówię, że się teleportuje cały czas, to...
A ona się teleportowała wcześniej, Sylo, jak o tym mówiliśmy na wyścigach.
No.
Oh, fuck's sake.
O,
No koniec, no, no
No
wszystkie trzy osoby
nie wyszło.
koniec.
obronione.
A, na farcie całe życie.
Zesrane, nie, dobra, już, już, podetrzyj się,
Eh.
Dobra, nara.
zesrałeś się.
<laughs>
No, dobra, Esmeralda Parkway.
Emerald Parkway.
Parkway!
Esmerald. A.
Emerald. Uuu, emeraldy!
Karim Kalika ja mam.
Wymienię emeraldy u
Kali.
dwa zero
villagera.
<laughs> Tylko Ola wzięła coś innego.
turbo.
Mhm. No, wzięła Remsułę chyba.
No nie. Remsłe?
No, nieźle, no.
Takiego.
Ryso to rowerem podobno teraz bardzo dużo jeździ.
Teraz? W zimie?
Też.
A. Okej.
Skończył lajfować z G T A R P i zaczął rowerem jeździć.
Ja muszę zacząć. Jak ogarnę te, te jazdy, to na rowerek wracam, żeby zrobić formę rowerkową na ten
Sylo, rany boskie.
Jestem kioskiem.
rok. I trzeba trip rowerkowy zrobić.
Już dziś!
Żebyś mógł, żebyś mógł potem na pla- O!
Info News.
Ale mnie ten, żebyś mógł ten sobie, o cholera,
Co?
Pojeździć po Polsce na rowerkach.
pokazać, nie, pokazać, pokazać potem sześciopak na tym, na plaży.
Z roweru? <laughs>
Kto, Boniu?
Tak, tak, z roweru, dokładnie tak.
Nie no, ja nie byłbym w stanie chyba tłuszczu naturalnie usunąć z siebie jakby.
Na rowerach to nogi możesz sobie wyćwiczyć.
Pozostałości tłuszczowych, więc... Ja nie wiem, czy byłbym w stanie przepalić pozostałość tłuszczową po kilogramach wcześniejszych.
Skóra naciągnięta.
Znaczy wiesz, słuchaj, można by
Wyciąć by trzeba było najlepiej.
Wiesz, ja ważę ile ważę, ale mam, widać po prostu pozostałość jakby, nie?
wyciąć, no.
Co, co zostało.
No to dlatego mówię, że są przecież te...
Więc... No wątpię, żebym aż tyle spalił.
Jak yy, na przykład Norbert Gierczak zrobił sobie takie.
Pewnie jeszcze...
No to zabieg jest ogólnie jakiś, no.
A, operację? Czy jakąś tą liposukcję?
No nie, zrobił coś też tam usuwanie nadmiaru tam tego, no.
No, no to tak. No to nie, no to ja raczej nie, nie szedłbym na coś takiego.
Ta, ta.
Szczególnie, że pewnie to wiesz, pod narkozą, wybudzanie, ja już nie chcę.
<laughs>
Ja już stary nie chcę takich rzeczy, więc jak nie będę musiał, to nie idę pod narkozę, no.
<laughs> Ale się
Żadną.
Się okazało, że chłop jest
obsrał wtedy.
No trzeba będzie mi, wiesz, w ramach jakiejś takiej operacji czy czegoś, no trzeba będzie mi nowe leki odszukać i najlepiej jeszcze zrobić badania dodatkowe pod kątem alergii znowu.
uczulony. To zrób sobie już to teraz.
Ale teraz nie wiesz, co mogą, co mogą zastosować, nie?
Oj, czekaj, bałem się, że za bardzo wyskoczę zaraz.
A, to...
Wtedy po prostu będą musieli zrobić to na szybko jakby.
A co ty mówiłeś, Sylo, że to ty będziesz co?
O kurczę, sobie jechałem.
Nie wiem, nie pamiętam już.
Coś mówiliś o, o, o mięśniach. A nie, Influnews, właśnie. Robisz jakieś Influnewsy?
A, mogę zrobić.
Nie rób.
<laughs>
W sensie...
Czego?
No,
Nie mogę.
Zrobię to!
nie, no nie rób, nie rób, nie rób.
No kurczę.
Bo to masz, bo masz, bo masz, bo masz tam jednego shorta i to jeszcze z taką niefajną personą.
Wykręcić dramę wszystkim?
<laughs> Na ten ten.
Znaczy, Sylo możesz, ale znajdź sobie kogoś, kto ci będzie scenariusz pisał.
Znaczy, mo...
No, no, to by się przydało akurat.
I ktoś, kto ci będzie pilnował, żebyś to robił regularnie.
No tak, no ale no ty wiesz, jak mu wyślesz scenariusz, to ci nagra, nie?
Nie no, z regularności byłoby spoko, no. To ja ci nagram, ja ci to nagram od buta, no. Tylko
Słuchaj.
Jak ktoś będzie o to dbał <laughs> oczywiście.
właśnie scenariusz, jakby ktoś mi napisał.
No.
Więc... No, ale scenariusz, no.
Nie, jakby ktoś mi nagrał, napisał scenariusz od buta, takie coś ci nagram przecież.
O kurwa!
On od buta też wiele rzeczy innych zrobi, więc...
O.
Tak od buta, mordo.
Okej. Okay. <laughs> Buta mordo.
Mordo.
No dobra.
Dobry sześciopak, mordo.
Mhm.
No, ja bym musiał jakieś spalacze tłuszczu czy, czy coś. Ja widzę, jak niektórzy, w ogóle to też trzeba byłoby wiedzieć jeszcze, jaka genetyka jest u ciebie, wariacie. Bo niektórzy to ćwiczą ileś lat na siłowni i też nie mogą zrobić brzucha, nie?
A, <laughs> jaka genetyka, wariacie. A to nie, to na pewno, oczywiście, że tak.
A działają na spalaczach, innych takich rzeczach.
Genetyka to jest najgorsza.
No, znamy takiego jednego właśnie świrka, naszego fit, który robi dużo lat, ale właśnie brzucha to nie, nie oddajasz, tak.
A, wiem, no. Nie no, nie zrobisz brzucha, znaczy wiesz, no bo generalnie mięśnie brzucha... Po pierwsze to to, jak one ci się układają, to jest jedna rzecz. I mogą się krzywo, ośmiopaki, sześciopaki, dwupaki.
To, to ten ostatnio widzieliście, kto zrobił reveal.
To.
<clears throat> Wiem, stalowy szok.
Stalowy szok.
Ale nie, w sensie on ma bardzo ładny... Ja na przykład, ja na przykład mam mięśnie brzucha
No to nawet nie wiem, co to jest.
Koks.
tak, w sensie ma, y, mam bardzo podobnie genetycznie, w sensie też takie mam krzywe jakby, w sensie jedno jest bardziej do góry wrzecione.
Ja nie wiem, bo nie widziałem nigdy <laughs> swoich mięśni brzucha.
U mnie moich? A, swoich, okej.
Swoich, a twoich? Twoje to pewnie może widziałem gdzieś, nie? Nie raz.
Ale nie, bo chodzi o to, <laughs> ale chodzi o to,
Ej.
Ty się tak przyglądałeś?
że on ma, on ma,
No chłopie, jak ty nawet dotykałeś tych mięśni.
to też prawda.
No w sumie tak.
Eee, to jest też powalone, że on ma bardzo ładną tą sylwetkę. I najlepsze jest to, że ona tam, on genetyki za bardzo wydaje mi się, że aż tak nie ma, ale ma fajnie tam wszystko powyrabiane.
No fajnie, ma, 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 no, koks.
I najlepsze jest to, że chyba to Gimper to chyba powiedział, że fajne jest to, że gość, który w sumie krytykował wszystkich, jakby no robił takie review generalnie sylwetek i tak dalej, pokazał, że no jego sylwetka jest co najmniej imponująca, <laughs> może tak mówimy.
Takie. Mhm. To prawda, to prawda.
Więc fajnie, dobrze, że nie jest gołosłowny.
No właśnie te mięśnie brzucha ma takie jakby, w sensie wydają się w porównaniu do takich kanonowych chyba takie trochę krzywe, nie?
Tak, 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 no ja mam właśnie takie same, w sensie, że ja mam jedno jakby wyżej te kafelki mam niż, niż niżej.
Jakby, ale... A to dla, od czego to właśnie? To jest tak genetycznie po prostu?
No to... Tak, genetycznie, no wiesz, od wielu rzeczy, nie, nie, nie można, nie, to jest po prostu twoje, twoje już, nie?
I nie można nic z tym zrobić?
Na przykład ja mam to dlatego, że, czy nie wiem dlaczego on ma, ale ja wiem też na pewno, że mam po prostu jedno biodro wyżej od drugiego i mi przesuwa to tak troszkę i to czuć na przykład, że mam takie tam rzeczy, no.
Okej. Mhm.
I nic z tym nie jesteś.
To na starość możesz mieć biodro robione, bo cię nogi będą bolały.
No, no, no tak, no ja byłem, jak byłem mały, to chodziłem na tam na korekcyjną i w ogóle, znaczy to nigdy mi w niczym nie przeszkadzało, w sensie ani z niczego nie wykluczało.
Gimnastyka korekcyjna w szkole? Oj, tak, tak, była, była.
Tak, tak, było, było też.
No i to oddawało zawsze. <laughs>
Fajne, znaczy nie no, fajnie taki dodatkowy W F-ik troszkę był, więc fajnie.
Ja tam lubiłem akurat.
Plus jeden.
No, ale generalnie tak, z tym nie jesteś za bardzo cokolwiek w stanie zrobić.
Spoko.
Po prostu masz takie i już, i koniec. Nic więcej. To tak samo jak na przykład masz genetykę, gdzie masz powiedzmy dwupak, czyli masz, czyli masz
Sylo!
Nie doganiaj mnie, nawet nie próbuj tego robić.
powiedzmy te, te, te wrzeciona takie tam.
Oj.
O, już przegonił? I...
Chłop po prostu w ścianę biegł.
A. No i zagadany, no i zagadany,
No zarzuciło mnie na górze, no.
Zagadany.
zagadany, no. Ale co, ja, ja, ja współczuję trochę takim osobom, bo jakby dwupak na przykład, w sensie też jest spokojnie, to jest imponujące, ale po prostu nie masz kafelków, masz tylko takie dwa duże po prostu mięśnie i no, to tyle.
Zagadany.
I właśnie nasz kolega, o którym wspomniałeś, wydaje mi się, że właśnie coś takiego posiada, już nie wspominając o tym, że ciężko mu jest tam zrzucić.
Mhm. Może, może.
No taka sytuacja, że tak powiem, no.
Może, no.
Ale powiem tak, inne rzeczy jakby w jego wyglądzie są okej.
Ale wiesz, jakby może, może miał tyle kasy, żeby po prostu wydawać, wiesz, na jakieś operacje, coś, to może bym się tym przejął, ale, ale nie mam.
<clears throat> No tak, ale to jest tak samo jak ten Liver, Liver, Liver King, chyba tak się nazywał ten ziomek, który się okazał, który mówi...
I Liverek King?
<laughs> Nie, to był ten taki ziomek, który ostatnio o, bardzo duże oszustwo się okazało, że bo chodzi o to, że wiem, na przykład ja surowe mięso jakieś tam i tak dalej.
Znam, znam. Ten od Jake'a Paula, co oszukał.
Co? Co?
Logan Paul.
Co? Nie, nie wiem.
Słyszałeś, to jest skamy Logan Paul jakieś?
Zostaw go!
A, że ten, że coś tam, że coś tam z tym, z, z apką, tak, czy tam nie, z krypto, z krypto chyba chodziło.
Z tą apką, czy... No, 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 no.
Tak, słyszałem o tym, tak.
CryptoZoo.
Oni tam... Nie wiem, o co tam w sumie szczerze powiedziawszy, nie, bo ja się...
Oni tam wszyscy jakiegoś wałka na tym krypto wykręcili.
Też mi się wydaje, że tam jest po prostu wałek kręcony, tak, tak, tak.
Ta, ta. Same wałki.
I szczerze strasznie shady to jest, bo nikt nie mówi wprost i wszyscy mówią tak oględnie, mówią ładnym angielszczyzną, taką pełnymi...
Mhm.
I tak jest tak, że słuchasz tego i masz tak, rozumiem, ale nie rozumiem, w sensie...
<laughs> Chyba ktoś chce mnie oszukać.
<laughs> W sensie wiem. No, chyba ktoś jakby, no. Bo tam jest bardzo często...
Czy próbujesz wystryknąć mnie na dudka?
Tam jest, tam jest bardzo często coś w stylu... Przepraszam, ale... <laughs>
<laughs>
No i, i koniec końców ludzie powtapiali bardzo dużo na, tych pieniędzy, na tym pieniędzy i nikt za to nie odpowiada. <laughs> To tak jak pewna taka obsługa donate'ów kiedyś, nie?
To prawda, była taka obsługa do, do nutów
O, nie ma problemu i takich, tak, takich ludzi powinno się... Powinno po prostu się im wymierzyć sprawiedliwość w postaci więzienia albo innych tego typu rzeczy, nie wspominając rzeczywiście o oddawaniu. Co nie, Sylo?
pieniędzy.
Tak!
No, właśnie.
No i tak, tak, Sylwester, bardzo dobrze, Sylwester.
Bardzo dobrze, Sylwester.
Nie, to jest szczyt chamstwa i braku, nie wiem, szacunku do samego siebie i honoru wobec innych ludzi.
Nie, to po prostu jesteś, po prostu jesteś, nie,
To, że cię przegoniłem?
Nie, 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 nie.
nie, nie, on mówi o tym, tym. Jesteś po prostu zwykłym, jesteś po prostu
O wszystkim, no.
A, okej.
zwykłym ścierwem, takim najgorszą
Hmm.
No ja wiem, no.
szmatą taką do, do poduch, taką, wiesz, ujebaną gównem jeszcze, wiesz.
A ty ci będziesz miał w pysk prosto jeszcze fałszywą mordą i... A.
No, takim ludziom właśnie się powinno, wiadomo.
No tak to wygląda, dobra. No.
Dobra, ja też robię... Dobrze, Ola, tam ci idzie. Uuu!
Somebody once told me the world is gonna Roll me, I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years stop coming and they don't stop.